Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z wyszukiwania i dzisiaj wyszukamy sobie, oczywiście właściwie ten pan wyszuka sobie Akinator. Yy, zobaczymy w każdym razie, czym będzie wiedział, czy będzie wiedział, Jezu, jak mi się <laughs> język plącze. No, także w dzisiejszym odcinku zobaczymy, czy Akinator zna Vanny, Burntrapa, tak, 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 czyli, czyli Aftona, potem Springtrapa, yy, tego Scraptrapa chyba tak się nazywał, potem Glitchtrapa, no i potem oczywiście yy, no, naszego ukochanego Burntrapa, yy, który pojawił się w Security Breach, yy, zresztą zobaczycie. Yy, no i no, no jeszcze Vanny zobaczymy, no i yy, Aftona, tak, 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 Afton to jest ten sam gościu co yy, Burntrap, no ale no wiecie, no ale jakiś tam około sześćdziesiąt lat wcześniej, więc no dobra. Znaczy sześćdziesiąt, no czterdzieści. Dobra, czy twoja postać jest dziewczyną? Tak, teraz będzie Vanny. Prawdziwa, no jest prawdziwa. Nie. Ma siostrę? Nie wiem. Znaczy nie. Pff. Twoja postać pochodzi z Polski. No jasne, tak, tak, tak. Nie, nie pochodzi. Ma dziecko? Nie. Pochodzi z bajki? Króli? Nie. E, tworzy filmy na YouTube. No jasne, jasne. Twoja postać jest zła, no. Tak, dobra, już coś ko kojarzę, ale to nie Chica, spokojnie. Eee, nie. Wspólnego z pomidorami? To ma czerwone oczy, ale no. Nie. Tak, tak, jasne. O, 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 zwierzęce uszy. Boi się kaczek? Nie wiem. Przyjaciela robota? Nie, nie ma. Twoja postać jest związana z kolorem czarnym. Nie. Nosi dwa kucyki. Kościół porąbał. Monopolowy? Nie. Nie. Znaczy, co? Po, poczekaj, popraw. Co ja robię? Studiowała w Ameryce. Nie wiem. To chciałem zaznaczyć. Dobra, on coś tu już podejrzewa. Ta postać ma sierść? A, pu, tu, tu. No, niby ma, ale wiecie, no. Jakby to powiedzieć. No ale to jest kostium. Nie, nie ma chyba. Balora? Dobra, wiecie co? Dam mu jeszcze drugą szansę. Tak, spróbujemy jeszcze chwilę. Jak złą postać, to lecimy dalej. Ma głowę zwierzęcia, tak ma. Siwe włosy? Nie ma. Króli! O, o, o! Gra w na gitarze? Nie. Postać jest biała? Ta, jest biała. No i dobrze, widzisz, dałem ci szansę, no i coś potrafisz. Vanny, tak, oczywiście to jest Vanny, dodana przez... Okej. Okay. No, no tak wygląda.
Ale zadowolony. Dobra, Burntrap, let's go! E, nie, nie jest. Chodzi z Polski? No fajnie by było. Chodzi na dwóch nogach? Mm, Tak, chodzi. E, prawdziwa? No nie, nie jest prawdziwa. Jest człowiekiem? No i to jest dylemat, bo niby jest duszą, ale czy człowiekiem? Nie, nie jest człowiekiem, dobra. Chodzi z gry horror, ta. Ta. Niedźwiedziem, nie, nie jest niedźwiedziem. Królikiem, tak, jest królikiem, tak, jest zielony. Kim związku? No jasne. Ma dzieci, ma dzieci, ma dziecko. No. No ma dziecko. Eee, czy jesteś bardzo blisko z twoją postacią? No, nie wiem, nie wiem, o co ci chodzi. Słynie z fioletowych oczu. Co? Już będzie? Już? Nie gadaj. Nosi czarny kostium, nie, nie nosi. Mm, nie ma włosów. Eee, tak. Gangnam Style, nie. Czemu takie czasami e, pytania głupie? Czy twoja postać była bliska śmierci? No, cztery razy. Mm, Czy twoja postać... No, może trzy. Czy twoja postać jest blisko związana z... Nie. E, nie. Brzydki głos? No nie ma, on ma zarąbisty. Czy ona w kilku miejscach? Nie wiem. Glitch Trap. No, blisko, ale to chodzi o Burntrapa. Nie, nie, nie. Tak, kontynuować. Postać ma jedną rękę. Oj, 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 oj. Mm, mm. Nie, no ma dwie. Nie, ma dwie. Próbowała kraść niemowlęta? Nie. Czy postać jest robotem? No, animatronikiem. Skazana na śmierć? Ta, ale się uciekła. Brała udział w jakiejkolwiek wojnie? Nie, nie. Co to jest za pytanie? Ta, jasne. <laughs> Afton Corporation. No. Pff. Czy postać pochodzi z symulatora? Nie. Tragiczna przeszłość, ta. Nie. Zwierzątko domowe? Aj, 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 no nie wiem. Chyba nie. Czy tragiczna przeszłość? Przecież to już było. Postać ma związek z serialem telewizyjnym? Nie ma. Chociaż, poczekaj. Nie no ma, bo było w tym. Kurde, zapomniałem gierki. Yy, no ale było w jednej grze, że ten Michael przychodził, siadał na telewizorku i tam był ten serial, który odnosił się do tego. Yy, czy twoja postać yy, ma nietypowy kolor oczu? No jasne.
Springtrap, no kurde! Był Glitchtrap, był Springtrap, ale nie, chyba nie będzie Burntrapa, przecież nikt go nie dodał. Nie, to nie jest on. Kurde. Ciekawe, czy dobijemy do stu pytań. Dobra, jeszcze daję mu jedną szansę. Jak nie zgadnie teraz... Nie no, czy on do Scraptrapa? Proszę ci, proszę. Czy twoja postać ma klona? Klona? Oj, oj, oj. Teoretycznie yy, Scraptrap został zeskanowany i przeniesiony do tego Help Wanted, ale potem uciekł i yy, przerobił sobie jakoś ciało, nie wiem jak, więc nie wiem, można powiedzieć, że ma. To jest porąbane pytanie. Eee, chrześcijaństwo, nie wiem. Fioletowe oczy. Trzecie pytanie już to daje. Skazanego na śmierć. No tak. Można zajść grze. O, coś nowego. Pije wodę? No nie musi. Ma telefon <laughs> komórkowy? Już to widzę. I ja boj, dobra, za trzecim razem, ale mu się udało, dobra. Znalazł Vanny, znalazł Burntrapa. No to jeszcze tylko Afton, dobra. Let's go, to teraz Afton, czyli w sumie miał, dał już wszystkie wcielenia Aftona. E, poza e, oczywiście jeszcze tym, o, <laughs> samym Aftonem. Purple Guyem. Yes. Czy twoja postać zajmuje się malarstwem? No, nie powiedziałbym. Em, tak. Mm, ma głowę zwierzęcia. Tak? Nie, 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 popraw się. Nie, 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 bo to jeszcze zanim ten. Sorry, sorry, odruchowo. E, słynną książkę nie. Małym dzieciakiem nie. Człowiekiem? Tak, jest człowiekiem. Ma dzieci. Tak, jest fiolet... Dobra. Nie no, gość jest porąbany. <laughs> Jezus. Zgadł y, wszystkie te. Znowu trzy zero. Znaczy trzy, no bardziej dwa zero, ale no wiecie o co mi chodzi. Ym, no dobra, jest y, ten, jest Afton. Yy, no dobra, wygrałeś, gościu. My się widzimy w kolejnym odcinku, więc yy, pa pa.